Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Teraz cała prawda, cała historia naprawy Zafiry. Na początku filmu słyszeliście, jak odpalała, albo jak nie odpalała i jak później po naprawie odpala.
Albo jak nie odpalała.
Pierwsze co, podłączyliśmy komputer diagnostyczny, bo na desce świecił się błąd, tak? Błąd wskazywał od elektrycznego uszkodzenia zaworu recyrkulacji spalin EGR. Po demontażu EGR-a widać było tutaj w kolektorze dosyć dużo nagaru i czujnik ciśnienia w kolektorze też był zalepiony. Wyczyściliśmy to, EGR po konsultacji z właścicielem został wymieniony na nowy. Faktycznie błąd zgasł. Drugi błąd,
Już zaczęło w miarę palić.
tak, zaczęło w miarę palić. Drugi błąd, który był, to
Czujnik położenia wałka rozrządu.
czujnik ten znajduje się pod kołem.
Pod kołem, tak. Trzeba było zdemontować rozrząd, zdemontować koło, a reszta no to już w miarę proste.
Czyli to wymienione, błąd zniknął, czysty komputer, zero błędów, auto niestety dalej
Odpala, ale ciężko.
bardzo ciężko i się mało tego jeszcze przy tym momentami zaczyna tłuc. I tutaj Michał wpadł na kolejny pomysł. Jeszcze dodam jedno, zanim dokończymy. Też podpinaliśmy do rozruchu podpinaliśmy akumulator do tego bosterka naszego i też nie było poprawy. Myśleliśmy, że jest słaby akumulator, że to jest wina akumulatora, ale trop był dobry, ponieważ
Rozrusznik.
rozrusznik. Co, Michał, było w rozruszniku?
Wywalony na tulejkach dosyć mocno. Nie wiem, czy się tak uda.
O, widać idealnie. Efekt taki, że nie zazębiało dobrze, tak?
Albo nie zazębiało, albo się po prostu jakoś stawiał bokiem.
Albo się przycierał. Tak, i nie dawał momentu obrotowego na tyle dużego, żeby odpalić dobrze auto. No różnica jest bardzo duża. Mało tego, nawet już przestało tłuc się przy odpalaniu.
A myśleliśmy, że już dwuma się rozlatuje.
Tak myśleliśmy, tak. I to wszystko była wina tego rozrusznika. Tu już nie dzwoniłem do właściciela, zaryzykowaliśmy podmiankę, dostaliśmy od znajomego, który regeneruje na podmiankę, żeby sobie sprawdzić. Kwestia naszej pracy tylko, włożenia, wyłożenia. I tutaj już on zostanie w tym aucie, ten mu oddamy do regeneracji, a od niego tamten kupimy, tak?
Najprawdopodobniej tak.
Także naprawa nie była ewidentna. Bardzo dużo podobnych błędów zbiegło się naraz, które miały znaczenie też w odpalaniu.
No myślę, że pewnie już usterka usterkę, że tak powiem, zepsuła, bo mógł na przykład już siadać EGR, mógł być wtedy już problem z odpaleniem, no i kręcenie też długo na rozruszniku też spowodowało uszkodzenie tego rozrusznika, nie?
Mogło być tak i mogliśmy wyeliminować teraz nie tylko przyczynę, ale też powód. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Piszcie, jakie wy macie ciekawe przypadki podczas diagnozy, podczas naprawy. Pozdrawiamy.